Osłony Pareto, producent osłon do silników, skrzyń biegów, chłodnic, zderzaków, DPF-ów, katalizatorów, zbiorników paliwa, układów AdBlue, EGR, dyferencjałów, reduktorów. Materiał stal, stal galwanizowana, aluminium, grubość od 2 do 6 mm, malowanie proszkowe. Do ponad 1000 modeli, zawsze na bieżąco. Osłony do busów, stworzone na dziurawe drogi. Ochronią Twoją miskę olejową, skrzynię biegów, chłodnicę, zbiornik paliwa oraz AdBlue. Idealnie sprawdzą się w każdej branży, niezależnie od profesji. Osłony do osobówek. Niezastąpione wśród wędkarzy. Odporne na uderzenia. Wybierane przez działkowiczów. Podwyższają bezawaryjność auta. Zaoszczędzają Twoje pieniądze, które wydałbyś na naprawę. Minimalizują ryzyko opóźnień. Zdają egzamin w mieście, ochraniając niskie wozy, pozwalając im na więcej. Skutecznie utrudniają kradzież katalizatora. Dostępne również do terenówek. Testowane w każdych warunkach. Na wiele sposobów. Bez udawania. Wzmocnione dzięki przetłoczeniu. Ochronią przed błotem, śniegiem, lodem i ziemią. Stosowane również przy projektach oraz turystyki samochodowej. Zabezpieczają przed gałęziami, a nawet drzewami. Starannie wykonane. Proste w montażu. Mocniejsze od kamer. Osłony Pareto, producent osłon do Twojego samochodu. Zapraszamy www.oslonypareto.pl.